Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś przygotowałam dla Was przepyszną sałatkę, która sprawdzi się na każdej imprezie, idealna również dla zbliżającego się Sylwestra. Przygotowałam ją ostatnio na imprezę, bardzo spodobała się gościom, więc dzielę się z Wami przepisem. Jest to sałatka z jajkiem, z serem, z kalafiorem. Musicie ją koniecznie zrobić. Nowych widzów witam, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, by być na bieżąco. Zapraszam na film. Dokładna lista składników znajduje się również pod filmem. Przygotowałam wszystkie składniki na moją sałatkę i zaczynam od razu od kalafiora. Kalafior już jest ugotowany, ostudzony. Ja użyłam pół mniejszego kalafiora. Zostały same różyczki. I mam jeden ser biały, u mnie akurat półtłusty, jedno opakowanie. Dodatkowo mam czerwoną cebulę drobno pokrojoną, dla dekoracji szczypiorek, 5 jajek ugotowanych na twardo i podzielonych na 4 części. Następnie pomidorki koktajlowe, pokrojone na pół, sól, pieprz, kukurydza, no i majonez. No i teraz nie pozostaje nic innego, jak przygotować salaterkę. I na samym początku na dnie układamy różyczki z kalafiora. Tak jak wcześniej wspomniałam, jest schłodzony. Możemy dodać tutaj jeszcze sól, pieprz, no i układać pozostałe składniki. U mnie akurat w takiej kolejności, jak widzicie. Układam również połowę mojego majonezu, aby również na środku był. Rozprowadzam po całej powierzchni. I teraz ser biały. Tutaj również będę używać sól oraz pieprz dla lepszego smaku. No i kukurydza. No i następnie delikatnie wykładam jajko. Tak jak widzicie, pokroiłam na 4 części. Wykładam drugą część majonezu, delikatnie rozprowadzam po całej powierzchni. No i zostały pomidorki koktajlowe. Układam je dokładnie w taki sposób, jak widzicie, dookoła salaterki, delikatnie dociskając. Pomidorki układam również jeszcze na środku, 3 sztuki. I pozostała dekoracja, czyli szczypiorek.
Sałatka się bardzo fajnie prezentuje, jest naprawdę przepyszna. Przygotowałam ją ostatnio na imprezę, bardzo spodobała się gościom, więc myślę, że może być fajnym pomysłem na zbliżającego się Sylwestra. Na koniec jeszcze papryka słodka dla dekoracji i sałatka ląduje w lodówce, może być nawet na całą noc i będzie gotowa. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Pozdrawiam.